Hej, w strefie zrzutu witają się z wami i Skaju.
Kaja. Strefa zrzutu to projekt, w którym zrzucimy Was w kilka wymiarów.
Muzyczny, gdzie zagrają wschodzące kapele garażowe. Ta strefa pod nazwą Kotlina Czadu. Będzie też rozgrzewał was materiał z imprez karaoke.
Forum wolnych wypowiedzi na dowolny temat pojawi się pod nazwą Hydepark, a kraina absurdu i groteski No Comments.
Do głosu w strefie zrzutu dopuścimy też obcokrajowców przebywających w Polsce. Pokażemy, jak postrzegają nasz kraj. Ten wymiar pojawi się pod nazwą Towar z importu.
W wymiarze filmowym zrzucimy dla Was wiele amatorskich, w pełni niezależnych produkcji, a strefę nadsyłanych amatorskich fotografii reprezentuje Alternative Pictures.
Będzie też wymiar poświęcony reportażom z nietypowych miejsc, zatytułowany Projekt w strefie, o nieprzeciętnych zainteresowaniach, z którymi na pewno nie spotkacie się nigdzie indziej, poza strefą zrzutu.